Ponieważ nie samym rowerem człowiek żyje, dzisiaj będzie odcinek biegowy, w którym poznacie Magdę Happy Runner, biegającą rowerzystkę, która uwielbia przygody, potrafi zapuścić się w las i spędzić noc w hamaku. A o tym, jak to robi i co ją motywuje, posłuchacie za chwilę. Zapraszam. Cześć Magda.
Cześć! <laughs>
Przybiegłaś czy przyjechałaś?
A przybiegłam. Mam bardzo blisko na pętlę Ryja z domku, bo 3 kilometry. Także bardzo fajnie, lasem, super droga.
W ogóle pogoda dzisiaj jest świetna.
Rewelacja, no, słońce.
Muszę przyznać, że bo mieszkamy w podobnym miejscu.
Tak, właśnie, bo bardzo blisko siebie.
Tak, no jesteśmy z Gdyni.
Tak, to wyszło przed chwilką.
Natomiast uważam, że mamy fory, jeśli chodzi o konsekwencje w uprawianiu sportu i cieszenie się widokami, czerpanie przyjemności z tego, ponieważ mieszkamy w takim miejscu, które no, jest piękne.
Piękne miejsce, no.
Podobno w Gdyni mieszkają najszczęśliwsi ludzie w Polsce.
Dookoła dużo lasu. Tak, to prawda, nie?
No ja tak uważam.
Najszczęśliwsi, dużo się uśmiechają. Ja też w ogóle ostatnio pisałam o tym posta na Instagramie, właśnie o życzliwości i o tym, że wiele osób się zawsze uśmiecha i pozdrawia na przykład, nie?
Mhm.
Podczas ruchu. I to jest super, nie? Że też są tacy <laughs> uśmiechnięci.
Tak, pisałaś o tym, czy pozdrawiasz biegnących.
Tak, tak, dokładnie, tak, tak.
Ja mam taką samą kwestię czasami, jeśli chodzi o rowerzystów. Niektórzy odmachują, niektórzy nie odmachują, nawet nie spoglądają, ale nie o tym dzisiaj.
Tak, nie, dokładnie.
Magda, poznałem Cię na Instagramie, tam prowadzisz swój profil, Magda Happy Runner.
Tak jest.
I tam pokazujesz, że można pracować, żyć szczęśliwie, być weganką, biegać, jeździć na rowerze i jeszcze sobie fundować jakieś przygody w lesie.
I biegać. Tak jest. <laughs> Wiesz co, generalnie to jak chodzi o to moją całą aktywność, bo ja to raczej nie uważam się jakimś wielkim sportowcem.
Opowiedz o tym. Mhm.
Ja jestem totalnym amatorem i dla mnie bardzo istotny jest ruch i aktywność fizyczna.
Mhm.
Także to jest coś, z czym ja się utożsamiam. To jest moja pasja i bardzo lubię pokazywać to też innym i próbować ich zarażać tą moją energią Tym...
Mhm. Czyli zarażasz pozytywną energią.
Tak, mam taką nadzieję właśnie.
Okej.
<laughs> Jest to jakiś tam cel, nie? Oczywiście to, co robię na koncie na Instagramie, robię to głównie dla siebie.
Czyli traktujesz to jako swój pamiętnik?
Właśnie tak, to jest super, bo tak jak wczoraj się troszkę przygotowywałam do naszej rozmowy, to właśnie siedziałam z moim chłopakiem Michałem i mówiłam mu, że kurde, ale super, że ja prowadzę to konto na Instagramie, bo ja mogę wrócić do tego, co ja przeżyłam.
Mhm.
Jakby wiem, że pewnie będziemy rozmawiać o moich przygodach rowerowych i dzięki temu, że ja mam to konto na Instagramie, to ja mogę do tego wrócić.
Mhm. Mogłaś przypomnieć sobie, kiedy ostatnio byłaś na rowerze.
Ale w ogóle gdzie byłam, nie? Jaką wycieczkę odbyłam, gdzie byliśmy, co zwiedziliśmy, ile kilometrów? No to jest super.
Mhm. A korzystasz ze Stravy?
Tak, korzystam ze Stravy.
Czyli tam też możesz sobie przypomnieć.
Też mogę, ale wiesz, to jest tak, że na Stravie to muszę przelecieć tym palcem i nie wiadomo, nie? W którym miejscu, gdzie była jaka wycieczka.
Mhm. Możesz wrzucać zdjęcia.
Mogę też, ale jednak na tym Instagramie, no to jest fajnie, bo masz tu taką siatkę zdjęć, nie?
Mhm. Zgadza się.
I wtedy na przykład, o, widzisz to zdjęcie z rowerem, to tu byłam na Helu.
W ogóle idea Instagramu, bo ja Instagram nie na koncie Rezerwat Przygody, tylko na swoim osobistym koncie mam od 2013 chyba?
Aha.
I traktowałem go absolutnie nie pod kątem jakichś medialnych wystąpień, tylko
Tak stricte pod siebie?
tak, właśnie jako taki pamiętnik i tam mogłem spojrzeć, co robiłem rok temu, gdzie byłem i powiedzieć takie, o rany, serio to było rok temu?
Mhm. No właśnie.
Okej, czyli twoje konto na Instagramie jest niejako pamiętnikiem, ale efektem ubocznym jest to, że zarażasz ludzi dobrą energią do biegania, do jeżdżenia na rowerze?
Tak, jak najbardziej, ale no mimo wszystko też uważam, że jest to mój właśnie pamiętnik, bo takiego stricte pamiętnika, takiej książeczki nie prowadzę.
Mhm.
Tak, jest to taka moja fotorelacja, gdzie właśnie lubię opisywać swoje różne zmagania z jakimiś na przykład przygotowaniami.
Mhm.
Teraz się przygotowałam rok temu pod mój pierwszy bieg ultra.
Okej, czyli ciągnie cię do ultra.
Tak, bardzo. Bardzo mnie w ogóle bardzo ciągnie przede wszystkim w góry i w biegi górskie.
Mhm. Okej, a powiedz mi rowerowo, czy masz jakieś wyzwania na następny, na ten już rok?
Na ten jeszcze nie, aczkolwiek wyzwań mam sporo. Tylko że to jest tak, że chciałabym się czuć przygotowana do tego. Nie chciałabym, żeby to było coś takiego, że ja odbębnię jakiś rajd, tylko chciałabym czuć, że jestem w pełni przygotowana i że dam radę. No i na przykład takim jednym rajdem, do którego ty też mnie mega zainspirowałeś, była właśnie Wisła 1200.
Mhm. Okej.
Jest to rajd, który bardzo bym chciała, w którym bardzo bym chciała wziąć udział i przeżyć.
Mhm.
Przeżyć to takie spanie na własną rękę w lesie, czy nie w lesie, także musisz sobie poradzić sam.
Mhm. Mhm. Możesz po 4 dniach czy po 3 dniach będziesz spała gdziekolwiek.
<laughs> No właśnie, nie?
<laughs> Nie ma znaczenia.
Że to jest takie też wychodzenie właśnie z tej strefy komfortu, którą ja osobiście uwielbiam właśnie chociażby w tym bieganiu.
Okej.
Że ja mogę no nie wiem, wyjść z tej strefy i poczuć tak naprawdę, jaka we mnie drzemie siła.
Czyli sport dla ciebie jest przekraczaniem granic?
Tak, też.
I czym jeszcze?
No jest to moja pasja. <laughs>
A co byś powiedziała komuś, kto, no dobrze, zobaczy twoje zdjęcie na Instagramie, ma jakieś postanowienie noworoczne pod tytułem tak, będę się więcej, zostawmy Wisłę 1200, zostawmy biegi górskie, to są bardzo fajne rzeczy, ale faktycznie do tego trzeba się przygotować.
Będę się więcej ruszać. Tak jest. No trzeba, trzeba.
Co byś powiedziała osobie, która chciałaby zacząć, a jak wiemy, ruszenie z miejsca jest najtrudniejsze.
Najgorsze, tak, najgorzej, no. Wiesz co, ciężko jest tak teraz wymyśleć, co bym powiedziała. Ja myślę, że tak naprawdę, tak jak mówisz, najtrudniej jest zacząć, więc ja bym po prostu wstała któregoś dnia i poszła na zwykłe marszobiegi albo na dłuższy spacer.
Mhm. Mhm.
I doszła do wniosku, że to już jeden krok, który daje mi taką, kurczę, no jak to powiedzieć, krok więcej do tego, że robisz coś dobrego dla swojego organizmu.
Okej, czyli pierwszy krok, który należy wykonać, ale wiadomo, że często kończy się na pierwszym, drugim, trzecim kroku.
Czyli
Jak ty utrzymujesz taką samodyscyplinę, że codziennie, co drugi dzień, czy jakkolwiek często?
wiesz co, teraz to już jest tak, że to jest moja tak duża pasja.
Nawyk? To jest nawyk?
Nawyk? No ja myślę, że tak. To może być już swego rodzaju nawyk, ale no nie do końca, bo to nie jest też tak, żebyśmy teraz się w jakiś sposób też jakby tak wewnętrznie karali za to, że na przykład nie odbębniliśmy jakiegoś treningu.
Czyli źle czujesz się, jak nie wyjdziesz na dwór? Mhm. Mhm.
Dla mnie, jak ja na przykład czuję, że nie mam dzisiaj ochoty zrobić treningu albo po prostu pójść na spacer czy pobiegać, no nie mam na to siły, to tego nie robię.
Okej.
Ja bardzo mocno słucham swojego organizmu i staram się cały czas działać w zgodzie z tym, co ja czuję.
Mhm. A co czujesz?
Teraz?
No, co mówi twój organizm, kiedy...
Że chcę <laughs> no, że chcę się ruszać na przykład, że brakuje mu tego ruchu, a że chcę być bliżej natury.
Mhm.
Też tak myślę. Ja w ogóle jak zaczęłam biegać, to zauważyłam, że bardzo mocno zbliżyłam się do natury.
Mhm.
Bieganie daje mi tą taką otwartość, wolność, no i tą możliwość wyjścia na świeże powietrze. Myślę, że to tak jest.
Obcowanie z przyrodą?
To jest bardzo istotne, żebyśmy po 8 godzinach w pracy nie siedzieli tak naprawdę cały czas dalej w domu, tylko jednak się ruszyli dla swojego zdrowia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I psychicznego, i fizycznego, nie?
No, życie składa się z kilku sfer, praca jest tylko jedną z nich, więc rozumiem, że sport jest dla ciebie sposobem, żeby zadbać o te inne sfery życia.
Tak, tak. No i w ogóle, no moim zdaniem Może nie sam sport, ale po prostu ruch i aktywność fizyczna jest rewelacyjna na każde zło.
Mhm. Mhm.
To jest taka sfera, gdzie można po prostu sobie oczyścić głowę, jakby zostawić swoje problemy gdzieś na zewnątrz.
Mhm.
No i nie myśleć o niczym, nie? Takie, nie wiem, może rodzaj takiej, może też?
Medytacji? W ruchu.
No, na przykład.
No ja powiem Ci szczerze, że podobnie traktuję.
Psychologicznej rozmowy ze sobą?
Tak, bycie ze sobą, absolutnie.
No.
Cześć, cześć.
Cześć. Super, super, fajnie.
Ultra dla mnie jest czymś takim oczyszczeniem i no rzadko kiedy człowiek żyjący w świecie gospodarki kapitalistycznej, ale mam na myśli świecie zachodu, który nie medytuje na co dzień, który goni gdzieś za celami w pracy głównie.
Mhm.
Rzadko kiedy taka osoba ma czas pobyć szczerze samemu ze sobą i ultra dla mnie jest takim momentem, który trwa często kilka dni, kiedy mogę poznać siebie.
<laughs> No. Poznać siebie, tak, tak. Super.
Magda, to jest mega inspirujące, co mówisz, ale powiedz tej osobie, która 1 stycznia zaczęła biegać, co musiałoby się stać, żeby ona 1 grudnia czy 1 stycznia 2022 roku dalej biegała, dalej jeździła na rowerze?
No. <laughs> Dalej biegała? Kurczę, wiesz co? To jest w sumie takie ciężkie pytanie, bo ja na przykład <laughs> zaczynając biegać nie myślałam o tym, czy będę biegać za rok.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Mhm.
Ja raczej podeszłam do tego w taki sposób, że kurczę, ten ruch jest super, ta aktywność fizyczna jest świetna.
Mhm.
Ja chcę to robić i moim pierwszym celem było przebiegnięcie 10 kilometrów w 60 minut.
Mhm.
Także myślę, że bardzo fajnie dla takiej osoby, która chce też biegać dalej za 2 lata, jest stawianie sobie jakichś takich małych celów i po kolei je osiągać.
Mhm. Okej.
I też myślę, że super byłoby, żeby robić to po prostu w jakiś taki systematyczny sposób, ale nie natarczywy.
Mhm. Metodą małych kroków?
Tak, stanowczo. Bo jeżeli zaczniemy za szybko, za mocno, to się po prostu przepalimy. No i to siłą rzeczy po pół roku na przykład nam się to przeje, nie?
Lub szybciej.
No, na przykład tak.
Czyli jeżeli biegasz i robisz małe kroki, nie przejmuj się, to jest właściwa metoda.
Totalnie, totalnie. W końcu tak naprawdę w tej całej aktywności fizycznej najważniejsze jest to, żeby zbudować bazę.
Mhm.
A budowanie bazy na przykład w bieganiu, no to tutaj chodzi o to, żeby Mieć na przykład to niższe tętno, żeby nie biegać cały czas na wysokim tętnie, ponieważ no wiadomo, no wtedy człowiek źle się czuje, jest taki dyskomfort i długo nie pobiega, tylko biegać wolno, bliżej natury, na przykład ja totalnie i serdecznie polecam bieganie w lesie.
I długo nie pobiega. A zima jest dobrym czasem, żeby budować tak zwaną bazę właśnie.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
I siłę, bo wiadomo, że bieganie po śniegu jest troszkę bardziej no takie wymagające, techniczne, dokładnie.
Techniczne. Mhm.
Także no tak, no myślę, że tutaj głównie cele, systematyka, no i zamiłowanie. Nie, żeby ta osoba nie patrzyła na siebie w taki sposób, kurczę, znowu nie udało mi się, znowu mi się nie udało, kolejny raz mi się nie udało.
Mhm.
Tym się kompletnie nie przejmować, bo to wszystko przyjdzie z czasem. Mi to też przyszło z czasem. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek będę biegała po górach. Co prawda zaliczyłam tylko jeden bieg górski jeszcze.
Mhm. Ale ten pierwszy krok już postawiłaś.
<laughs> Ale tak, dokładnie.
Mhm.
Także mam nadzieję, że ta odpowiedź jest wyczerpująca.
Mhm.
<laughs> No i generalnie ja myślę, że warto tą aktywność fizyczną zespoić w jakiś sposób z naturą.
Okej.
Ja bardzo serdecznie polecam bieganie oraz spacery, a także wycieczki rowerowe po lesie w bliskości z naturą.
Mhm.
No bo kurczę, no natura jest wspaniała, no wystarczy spojrzeć, jakie mamy tutaj piękną okoliczność. Warto żyć w zgodzie z naturą, a nie tylko ją niszczyć. No, mamy tak dużą wycinkę lasów na przykład, no i po co, nie? Także
No, na meble.
no, <laughs> na meble, tak. No ale dobrze żyć w zgodzie z naturą.
Mhm.
Ja osobiście serdecznie polecam, czytałam taką bardzo fajną książkę o kąpielach leśnych.
Mhm.
Nie wiem, czy może słyszałeś kiedyś o kąpielach leśnych?
Nie, opowiedz, bardzo, bardzo chętnie usłyszę o tym.
<laughs> Jest to filar kultury japońskiej i ma on zachęcić do tego, ażeby człowiek nawiązał więź właśnie z naturą.
Mhm.
I to może się odbyć przez zwykły, spokojny spacer po lesie, tylko byle podczas tego spaceru twoje problemy zostały w domu, a ty żebyś się skupił tylko i wyłącznie na tym, co cię otacza, nad zapachem liści, nad śpiewem ptaków, nad odgłosami natury. Bardzo fajny też może być spacer gołymi stopami po mchu.
No super odczucie, nie? I się zastanowić nad tym, co tak naprawdę czujemy pod tymi stopami.
Czyli mówisz tutaj o technikach uważności, bycia tu i teraz i szanowania, szacunku dla natury.
Także tak, też. Dla natury, dla zieleni.
Czy twoja dieta wynika właśnie z tego szacunku?
Tak, totalnie właśnie. To też jest super, super pytanie, bo ja w ogóle byłam na diecie wegetariańskiej, a podczas biegania przeszłam na dietę roślinną, dietę wegańską.
Czyli to bieganie spowodowało taką zmianę u ciebie?
Myślę, że też.
Okej.
Jak najbardziej. To dieta wegańska to jest też, myślę, taki dłuższy temat troszkę na rozmowę.
Może na oddzielną zupełnie rozmowę.
<laughs> Może tak?
Jest chłodno.
Jest chłodno.
A powiedziałeś, że masz gorącą herbatę ze sobą.
Mam, jak najbardziej.
To ja mam taki pomysł. Podbiegnijmy kawałek, siądziemy sobie gdzieś przy jakiejś ławeczce.
Dobrze.
Napijemy się herbaty i porozmawiamy jeszcze o kwestii twojego podejścia do natury i tej spójności pomiędzy sportem, naturą i twoim światopoglądem.
Super, jasne.
Okej, to biegniemy. No dobra, Magda, powiedz, siadamy tutaj?
No, można, pewnie.
Tylko kto to odśnieży?
Ja?
<laughs> Czekaj, czekaj, pokaż to. Zawsze masz taką szczotkę, jak biegasz?
Zawsze w plecaku.
<laughs>
O matko, jaki tak. A ja mam całość odśnieżyć? <laughs> Zdróweczko?
Zdrówko.
Jeszcze ciepła nawet, super.
Bardzo dobra. Magda, opowiedz w takim razie o tym, skąd w ogóle wziął się pomysł na przejście z diety mięsnej na dietę bezmięsną, a później na dietę wegańską.
Wiesz co, u mnie na początku to wyszło stricte ze względów takich zdrowotnych, bo ja się borykałam z dość sporymi takimi problemami z bólem żołądka, z bólami brzucha i no doszłam do wniosku, troszkę sobie zaczęłam czytać, że może warto wdrożyć w dietę pewne eliminacje. No i to było tak, że moja przyjaciółka była wtedy na diecie wegetariańskiej, no i gdzieś tam mnie cały czas inspirowała tym, że ona nie je tego mięsa i że tak sobie radzi. No i to był chyba ten moment, gdy ja stwierdziłam, dobra, że chyba coś pora zmienić w swoim życiu. I Ona mi często wysyłała jakieś tam przepisy na kotlety z soczewicy, na takie kotlety z brokułów czy buraków i pewnego razu w piątek przy wyjściu ze znajomymi na miasto zamiast burgera z wołowiną zamówiłam sobie burgera z soczewicą.
Mhm. Mhm.
I od tamtego momentu, to było w 2015 roku, trochę nie pamiętam już dokładny miesiąc, jaki to był, ale rok 2015. I od tego momentu, gdy zjadłam tego burgera z soczewicą, stwierdziłam, nie jem mięsa.
Czyli posmakowało ci.
Tak, tak. Ja w ogóle, ja od zawsze bardzo lubiłam gotować. Gdzieś tam ta pasja, taka zamiłowanie do kuchni, do gotowania zawsze u mnie drzemała i ja lubiłam bardzo to robić. Także tak jak samo to takie podejście, czy ja sobie poradzę w kwestii gotowania, czy dam radę coś przyrządzić innego niż mięso, to nie było z tym problemu.
Mhm. Mhm.
Bardziej się zastanawiałam, czy nie będzie mi na przykład ciągnęło do tego, nie?
Okej.
Nie?
I opowiedz, ciągnie cię?
Tak? Nie, w ogóle. Ja wtedy jak zrezygnowałam z mięsa, to zdałam sobie też sprawę z tego, <laughs> że jak nie jemy mięsa, to tak naprawdę przy tym nie cierpi żadne inne stworzenie.
Mhm.
Ja w momencie, gdy sobie zdałam sprawę, że przy moich wymysłach, że chcę sobie zjeść, załóżmy tego burgera, to zwierzątko, że tak powiem, no cierpi, nie?
Mhm.
No to ja z racji, że jestem bardzo wrażliwą osobą, po prostu stwierdziłam, że ja nie chcę, <laughs> żeby to tak wyglądało, że z mojego punktu widzenia nie chciałabym doprowadzać do takiego cierpienia i wtedy już tak całkowicie stwierdziłam, mięso to nie dla mnie.
Czyli pierwszy etap to były kwestie zdrowotne?
Tak, a później etyczne.
Okej. I domyślam się, że to jakoś wiąże się z tym, że lubisz co do zasady przyrodę, naturę.
Tak, tak. Myślę, że jak najbardziej to jakoś tam było powiązane, nie? Może i nie na takiej zasadzie, że ja o tym myślałam, dlatego przeszłam na tą dietę wegetariańską, ale gdzieś tam podświadomie to cały czas gdzieś tam ze sobą współgrało.
Mhm. Mhm.
Jednak przez pierwszy też rok diety wegetariańskiej ja jadłam jeszcze ryby.
Mhm.
Zdarzyło mi się, że gdzieś tam ta ryba była, ja bardzo lubiłam łososia i nie odmawiałam sobie tego.
Mhm. Mhm.
Tak samo jest zresztą teraz, jak jestem na diecie wegańskiej, na diecie roślinnej. Moim zdaniem podejście do diety wegańskiej czy wegetariańskiej najważniejsze jest to, żeby robić to w zgodzie z własnym sobą.
Mhm.
Moje podejście do diety wegańskiej jest takie, że ja jak czasami zdarzy mi się, że mam ochotę na twarożek, zwykły, czysty twaróg ze szczypiorkiem, to nie karam się za to, że ja go zjadłam. Uważam, że to jest super, że Trzeba robić po prostu wszystko tak, nie na 100%, a próbować wprowadzać pewne małe zmiany do swojego jadłospisu.
Czyli nie jesteś ortodoksem, tylko metodą Kaizen zbliżasz się ku temu, żeby żyć jak najbardziej w zgodzie z naturą.
Nie, nie. <laughs> Tak. Tak. Ja w ogóle bardzo zachęcam każdego, żeby tak naprawdę spróbował diety wegetariańskiej, diety wegańskiej, żeby był otwarty na nowości.
Mhm. Mhm.
No bo tu nie chodzi o to, żeby całkowicie zrezygnować z tego mięsa czy z nabiału, tylko małymi krokami, tak jak w sporcie, nie? Jak w bieganiu. Małymi krokami po prostu do celu.
Jak w biznesie.
Tak, dokładnie. Bo dla mnie też ważniejsze są małe zmiany. Na przykład zdecydowanie uważam, że fajniej jest wprowadzić małe zmiany, niż właśnie rygorystycznie z czegoś zrezygnować.
Mhm.
O wiele fajniej jest, jeżeli 20 osób wyeliminuje na przykład z dwóch posiłków mięso i będzie jadło tylko na obiad kurczaka, niż na przykład dwie osoby przejdą całkowicie stricte na dietę wegetariańską.
Mhm. Rozumiem. Patrząc na Ciebie też te 20 osób jest szansa, że one pójdą gdzieś za jakiś czas trochę dalej nawet, ponieważ to jest proces.
Dokładnie. Tak.
Pewne rzeczy można zrozumieć, ale należy się na nich skupić. Podobnie jak w bieganiu czy w jeździe na rowerze skupiasz się na tym byciu tu i teraz. Jest to taka medytacja. No jest to bardzo ciekawe, co mówisz. Myślę, że kiedyś skusimy się na oddzielny odcinek. Być może zainspirujesz kogoś jakimiś poradami kulinarnymi. Zresztą
To ja bardzo chętnie, ja uwielbiam <laughs> gotować.
na Rezerwacie Przygody wkrótce uruchamiam kolejny dział pod tytułem Trasy oraz te dwa działy oraz przepisy, ponieważ sam przeszedłem na weganizm, chciałbym pokazać, zresztą mam takie zapytania od innych zawodników, którzy startują w zawodach.
Mhm. Przepisy, cudownie.
Pytają mnie, co tak naprawdę jem, jak przygotowuję się do zawodów pod kątem diety i co jem na trasie.
Mhm.
Jak się okazuje, no można być wegetarianinem czy weganinem i pokonywać dystanse kilkuset czy ponad 1000 kilometrów, więc myślę, że to będzie ciekawa rozmowa z Tobą.
Zdecydowanie. Siła z roślin. <laughs>
Siła z roślin, dokładnie. Magda, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Czy będziesz biegła teraz do domu?
Tak. Pobiegnę do domku, może jeszcze sobie przy okazji zrobię z dwie, trzy pętelki po lesie.
Mhm.
Jak już mamy niedzielę i piękne słońce.
Korzystamy.
<laughs> Korzystamy, tak. No w końcu jutro do pracy, nie? <laughs>
Normalne życie. Trzymaj się ciepło w takim razie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Mam nadzieję, że nasi widzowie i słuchacze przynajmniej kilka rzeczy usłyszeli, które mogą ich zmotywować i coś zmienić, wprowadzić w jakieś inne tory na przyszłość.
Też mam taką nadzieję. Bardzo dziękuję za Twoje zaproszenie i do usłyszenia.
Trzymaj się.
<laughs> Super, no?
Opowiedz jeszcze w takim razie o swoim podejściu do weganizmu.
Teraz?